Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars e, The Skywalker Saga. Jak ostatnio pamiętacie, e, robiliśmy sobie poziom e, pod tytułem Ktoś silniejszy. No i w tym odcinku będziemy sobie robić kolejny poziom, czyli wyścig Boonta Classic. No i co, zrobimy sobie ten poziom, jeszcze troszeczkę sobie pociśniemy tutaj w tym otwartym świecie. E, tak więc e, lecimy. Wyścig Boonta Classic. Bunta.
Tami chakulka zubunta maji. Tamu zadulla toval pod racer.
To najprawdziwsza prawda. I jest też mnóstwo widzów z różnych zakątków zewnętrznych Imperium.
O, mamy Jabbę.
Pograni champion du Pixolito Sapalba.
Ale patrzcie, takich szczegółów chyba nawet w samym filmie nie było, tak mi się wydaje. Albo ja już nie pamiętam.
Pamiętaj, skup się na chwili obecnej. Czuj, nie myśl. Ufaj instynktom.
Dobrze.
Niech moc będzie z tobą.
Okej. Matko kochana!
Skywalker. Na pewno nie będzie mu dziś łatwo dogonić czołówkę. Lecą prosto na grzybowe skały.
Matko.
Grzybów to ja bym zdecydowanie zbierać nie chciał.
Jubilego de Musztu.
Batonik rozbił swój ścigacz.
Patrzcie, tu mam nawet minikity pokazane.
I to kochają.
No co komu wykrywać minikitów? I wszystko ci na mapie pokazuje.
Szczególnie jest trudniej niż Jabbie wsiąść do śmigacza X trzydzieści cztery. Będzie ciasno.
Ej, co mnie walnęło teraz? No bez przesady.
Wygląda na to, że na zakręcie za wydmą przyczaiła się para taskerów.
Ależ poleciał! Lepsze okrążenie za nami.
Boże, ja myślałem, że po prawo jest wyskocznia, nie?
Zostały dwa, o ile ktoś je przetrwa. Ała! Odi Mandrel zakończył wyścig przed czasem. Ależ smutek! Skywalker stracił zasilanie!
Nie! Nie wygram, jak go nie podepnę!
What? Okej. I nie wiem, czy to było spowodowane tym, że już tyle razy przewaliłem, czy może czymś innym, ale aktualnie to jestem w czarnej dupie. Można tak powiedzieć.
Tak jest!
Nie ma znaczenia, ile masz par oczu, kiedy zanurzasz się w ciemnościach jaskiń laguny. O, biedny Rastaroel! W całej galaktyce nie ma tylu pit droidów, żeby naprawić ten ścigacz.
Jezus, co ja robię?
Wow! Od razu lepiej!
Zaczynamy trzecie, ostatnie okrążenie z Sebulbą na prowadzeniu, który ma już dwa półgarści.
Dostałem Kyber klocek, by the way.
Tylko dwie nogi, a jak pędzi.
Co znowu?
No. A.
Nasi kierowcy muszą uważać. Ci taskieni wyglądają groźnie.
Okej, przegoniłem typa.
Skywalker! Publika absolutnie szaleje!
I co, wygrałem czy nie? Udało się. Super.
Wiedzieliście, że chłopak to wygra! Skąd wiedzieliście? Dostarcz części do hangaru.
A czemu miałby nie wygrać?
Później do ciebie przyjdę, żebyś oddał chłopaka.
No i mamy Darth, Dartha Maula.
Mamo, patrz, ile mamy pieniędzy!
Teraz możesz spełnić marzenia, Ani.
Pakuj się, nie mamy czasu.
Jupi!
Zrobicie z niego Jedi?
Tak.
A co z mamą?
Synku, moje miejsce jest tu, ale ty musisz ruszać.
Wrócę i cię uwolnię, mamo. Obiecuję.
O, paniczu Anakinie. Przyznam, że wolałbym być bardziej ukończony.
Przepraszam, że cię tak zostawiam, Tripio. Żegnaj.
Ojej!
Hm. Wyścig Boonta Classic. Gra swobodna odblokowana. Aha! Czyli klocki Kyber ja dostaję za trzy poziomy, że tak powiem, prawdziwego Jedi. Mhm. No cóż, szczerze mówiąc, to nie będzie miało znaczenia, bo ja i tak to będę musiał wbić, i tak będę musiał wbić tyle sam, y, to co tutaj jest, nie? Wąchaj spaliny i niebezpieczna prędkość. Jeszcze nie zrobiłem to, y, wyzwania to Skywalker. Anakin Skywalker ścigacz.
Anakin, musimy opuścić Tatooine.
Jakieś tam inne jeszcze.
Wracajmy szybko na statek.
Polecę z wami prawdziwym statkiem kosmicznym?
Jak mistrz Obi-Wan nie pójść na pokład i nie zostawić Moisów, nie lubi Jar Jara.
Czy ja wiem, Jar Jar? Na pewno uważa, że jesteś uroczy.
O, Obi-Wan straszny Jedi ponura.
Nie no, tam nie wchodzimy. Pam, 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 pararam.
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz na nogach.
I gdzie teraz będziemy lecieć? Do Senatu. Okej.
Anakin, padnij!
Uuu, Kubersi!
Szybko! Każ im uciekać!
Hm.
W końcu... E, co o jesteś? W końcu ujawniliśmy się przed Jedi. Ruszaj za nimi, mój młody uczniu. Wiesz, co robić.
Ogólnie taka ciekawostka. A dobra, nieważne. Może ktoś nie oglądał filmów.
Hm, jeśli zdołamy uniknąć walki z innymi obcymi w kapturach, może tym razem dotrzemy na Corussant.
Nie wiem.
Owszem. Aczkolwiek ten akurat nieznajomy był chyba lordem Sithów.
Okej. Hmm, od razu do dzielnicy federalnej, czy do przestrzeni Corussant? Chyba do przestrzeni na razie.
Wow!
Oto i Corussant.
No wow.
Cała planeta to wielkie miasto.
Nigdzie nie ma piasku.
No czy ja wiem, czy tak nigdzie. Tutaj widzę. A nie, czy to czasami nie są jakieś chmury, czy coś. Dobra. Polecimy sobie do dzielnicy federalnej od razu. Dobra. Corussant, dzielnica federalna.
No proszę, osobiste powitanie od samego senatora Palpatina.
Wyjaśnijmy jak najszybciej sytuację na Naboo.
Boże, on był jeszcze młody.
Mój lud czeka na ratunek.
Witam, wasza wysokość, mistrzu Jedi.
W ogóle królowa Amidala mnie śmieszy z tym, tym. Z tą swoją sukienką. W dzielnicy federalnej też będzie co robić.
Mm, dobra, kontynuujemy tryb fabularny. I za senatorem Palpatinem.
Wspaniale widzieć, że żyjesz, wasza wysokość. Po zerwaniu łączności zaczęliśmy się obawiać najgorszego. Z niecierpliwością czekam na wieści w kwestii Naboo. Wasza wysokość, czy zechcesz towarzyszyć mi w Senacie, gdzie przedyskutujemy sprawę?
Mhm.
Wielki kanclerz Valorum zwołał specjalne posiedzenie, na którym przedyskutujemy sytuację na Naboo. Ale muszę być szczery, jego władza nie sięga daleko. Wątpliwe, żeby Senat jakkolwiek zareagował na inwazję. Uważam, że najlepiej będzie, jeśli wasza wysokość zasugeruje wybór nowego wielkiego kanclerza, który przejmie kontrolę i da nam sprawiedliwość. Ach, jesteśmy więc.
Mhm.
Te transportowce zabiorą nas do budynku Senatu. Muszę jeszcze zająć się pewnymi kwestiami, tak więc wyruszę pierwszy. W dogodnej chwili zapraszam do swojego gabinetu. Stamtąd udamy się na spotkanie. A tymczasem...
Dobra. Poleć transportowcem do budynku Senatu i porozmawiaj z senatorem Palpatinem.
Służymy transportem planetarnym. Dostarczamy tam, gdzie trzeba, a przynajmniej tak blisko, jak to legalne.
<laughs> Widzę, że tutaj nie ma tylko jednego transportowca. Jest ich parę. I wypadałoby też odkryć mapę. Troszeczkę tej mapy odkryć. No wow. Wow. Wiecie co? Ja zawsze myślałem właśnie, wiem, że to powiem chyba z pięćdziesiąty raz. Zawsze myślałem, że może w końcu, e, jakieś studio się zajmie uniwersum Star Wars i stworzy prawdziwy, otwarty świat. Ale szczerze, nie sądziłem, że zrobi to Traveller's Tales, czyli właśnie, e, no, e, twórcy, e, e, tej gry, jednocześnie w ogóle całego Lego.
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi i wskakuj do taksówki.
Dokąd to się dziś wybierasz?
Świątynia Jedi, północne lądowisko, budynek Senatu, Boże. Trzy miejsca mogę się udać na jednej planecie.
Bezpiecznej podróży!
O, czas najwyższy. Czy możemy rozpoczynać spotkanie?
No, musimy, musimy. O.
Musimy szybko coś zrobić i powstrzymać Federację.
Hm.
Spokój! Spokój!
Czcigodni przedstawiciele Republiki, wnioskuję o wotum nieufności dla wielkiego kanclerza Valorum.
Spokój! Spokój!
No i tego też nie było w The Complete Saga.
Postanowiłam, że wrócę na Naboo.
Proszę, wasza wysokość, zostań tu, gdzie jest bezpiecznie.
Przyjmuję Anakina jako swego padałana.
Nie czas teraz na to. Ruszaj z królową na Naboo i odkryj tajemnicę Sithów.
Mglista przyszłość chłopca jest.
Hm. Okej. Wróć na Otoh Gunga na Naboo i poproś bossa Nasa o pomoc.
Naprawdę sądzisz, że przekonamy bossa Nasa, żeby pomógł wasza wysokość?
A mamy inne wyjście? Wierzę, że zdołamy go nakłonić.
Moisy nie znają bossa jak Moisa. Uparty jest jak Famba.
Jak zwykle optymista, Jar Jar.
<laughs> Dobra, wracamy na północne lądowisko.
Dotrzesz do celu raz, dwa.
Wiem, że tam jest cel, ale ja muszę to zobaczyć. Tutaj mogę z kimś porozmawiać. Matko kochana! To też nie było pokazane w filmach.
To jest taka rozbudowana galaktyka, jakbym w Ratcheta grał, grał normalnie. Nie no, nawet Ratchet nie jest tak otwarty. Przykro mi to stwierdzić, ale to jest akurat prawda. A, Akademia Pranków Cheetos. Dobra, dojdę sobie tutaj, nie będę wchodzić tam na górę. Czy wy to widzieliście? Czekaliśmy na taką funkcję łapania się krawędzi przez, nie wiem, osiemnaście lat? Boże, nareszcie, no. Ale widzę, że to nie zawsze działa. <laughs> Czekajcie, o właśnie. No.
Baza danych została zaktualizowana o nowe wskazówki.
Mhm. Dobra, wracamy sobie na Naboo i do jeziora Paonga się udajemy.
Świeże wskazówki, bierz póki gorące.
Okej. No to jest w sumie taka mała część w sumie. Hmm. Czy na pewno chce się um, udać do miasta Gangan? Gungan.
R cztery D cztery.
Gdzie wszyscy poszły?
Nikogo tutaj nie ma.
Oby Boss Nass jednak był. Chodźmy do sali tronowej.
Musi być. Hm.
Tu też jest pusto. Czyżby zostali schwytani?
Całkiem możliwe. Albo uciekli.
A pewna! Gangany ucieknąć. Jak kłopoty, to idą w święte miejsce, a maszyneksy tam się nie ośmielą za Moisą.
Mhm. Znajdź święte miejsce Gangan. Chcę wam pokazać piękne ujęcia tej gry. R cztery D cztery.
Tutaj! Moisa znalazła tajne wejście. Moisy potrzebują tajnego klucza do świętego miejsca.
Hmm.
Moisa wie, że tu gdzieś jest. A, jest! Ale chyba zepsutojny. Moisy naprawią i użyją, to wejdziemy w święte miejsce.
I to się nazywa ruszyć głową.
Moisa pewna, że boss jest tam.
Hmm. Też mi się nie wydaje, żeby to tutaj było. Nowi sojusznicy.
To Isa to!
Dobra, lecimy.
To ja jestem Amidala.
Nie! Ja jestem Amidala.
Ja jestem Amidala.
Nie, ja jestem Amidala.
Dobra Quikuni Amidala.
<laughs> Czy oni zawsze tak muszą?
Ja jestem Amidala. Wybaczcie kłamstwa, musiałam dbać o swoje bezpieczeństwo. Jeśli nie zaczniemy działać, wszystko przepadnie. Błagam, pomóżcie nam.
Może Maisy będą przyjaźni.
Ruszajmy do pałacu. Musimy zaatakować ich statek i stawić czoła wicekrólowi.
Ganganie zrobią swoje, ale jeśli wicekról ucieknie, wróci z kolejną armią droidów, wasza wysokość.
I dlatego musimy natychmiast ruszać i odbić pałac w Theed.
A ja mogę? Chcę pomóc.
Okej.
Pomożesz, ukrywając się gdzieś i zostając przy życiu.
To nie brzmi jak pomoc.
Ścieżeczka rośnie, bierz, póki gorące.
Dobra. Mały problem. To już jest właśnie kolejny poziom, już trzeci poziom do z-, e, zrobienia. Tak szczerze to no dosyć, dosyć dużo zrobiliśmy. Patrzcie, trzy odcinki, mamy jeden procent. Mhm. Robi wrażenie. Dobra, słuchajcie. W następnym odcinku zaczynamy sobie maulowy problem. E, tak więc, e, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.